Hej, witajcie! W dzisiejszym filmie zrecenzujemy jeden z najnowszych zestawów serii Lego City. Zapraszam! Słuchajcie, tak jak mówiłem we wstępie, dzisiaj zrecenzujemy jeden z najnowszych zestawów serii Lego City, a dokładnie będzie to set o numerze 60302 na ratunek dzikim zwierzętom. No i co, pewnie jak wielu z Was, kupiłem ten zestaw właśnie na tytułowe zwierzęta, bo dostajemy tu ich naprawdę sporo. Jest duży słoń, mały słoń, krokodyl oraz dwie małpy. Także myślę, że jest to naprawdę fajna opcja, że w jednym zestawie jest ich aż tyle. No a jeśli chodzi o pozostałą jego część, to jak możemy się spodziewać, ona nie powala, bo jak wiecie, w ogóle seria Lego City ostatnio trochę schodzi poniżej pewnego poziomu. Ale żeby ostatecznie ocenić ten zestaw, musimy go otworzyć. Także co? Ja biorę się za składanie tego zestawu, Was zapraszam na speed build i za chwilę szczegółowo wszystko omówimy.
Kɔfɛ maya gasi ka bon sabali.
Jamendo.com.
Gasi ka bon sabali, maya gasi ka bon sabali, maya gasi ka bon sabali, maya gasi ka bon.
Jamendo.com.
M'a f'i ɲɛna bi k'a f'i kɔfɛ, maya gasi ka bon sabali.
Jamendo.com. Jamendo.com.
Maya gasi ka bon sabali, maya gasi ka bon. M'a f'i ɲɛna bi k'a f'i kɔfɛ, maya gasi ka bon sabali.
Jamendo.com. Jamendo.com.
Maya gasi ka bon sabali, maya gasi ka bon.
Jamendo.com.
M'a f'i ɲɛna bi k'a f'i kɔfɛ, maya gasi ka bon sabali.
Jamendo.com.
Maya gasi ka bon sabali, maya gasi ka bon. Sɛnɛkɛ gasi ka bon, balimaya gasi ka bon, sinjiya gasi ka bon, teriya gasi ka bon, fakɛ gasi ka bon, Wolofa gasi ka bon sabali.
Jamendo.com. Jamendo.com.
Jak widzicie, zestaw mam już zbudowany i mimo że nie zawiera on może jakoś strasznie dużo elementów, to stosunkowo długo go budowałem. Szczególnie tutaj budowa pojazdów trochę mi zajęła, ale zostawmy. I myślę, że tutaj całe omawianie zestawu zaczniemy od najmniej ciekawej części, czyli tutaj tych elementów krajobrazu, pojazdów oraz tego drobnego obozu, a figurkami zwierząt, jak i minifigurkami zajmiemy się na samym końcu. Na początek, tak jak mówiłem, zajmiemy się tą nieco nudniejszą częścią zestawu i zaczniemy sobie tutaj od pojazdów. Jak widzicie, w zestawie otrzymujemy helikopter oraz taki pojazd na gąsienicach. Nie wiem za bardzo, jak go nazwać, ale od niego sobie właśnie zaczniemy. Jak widzicie, właśnie porusza się on na gąsienicach, więc dosyć fajnie, że dostajemy tutaj właśnie te gumowe elementy. No a co do pojazdu, to jak widzicie tutaj od przodu ma fajnie tutaj zamontowane światła na górze. Również ciekawie skonstruowane są lusterka. Z przodu tutaj na dole mamy miejsce do podczepienia haka, którym możemy tutaj pociągnąć na przykład jeden z kamieni, który otrzymujemy w tym zestawie i zainscenizować, że na przykład odblokowuje on jakąś drogę. No a jeśli chodzi o dalszą część pojazdu, z tyłu mamy tutaj taką pakę ze skrzynią. Co prawda nie jest w zestawie pokazane, co ma się w tej skrzyni znajdować, ale ja sądzę, że to jest miejsce właśnie na ten łańcuch, bo nie możemy go nigdzie zwinąć ani przyczepić. No a jeśli chodzi o środek pojazdu, mamy tutaj o dziwo fotel, co jak wiecie, ostatnio rzadko w pojazdach z City Lego daje nam fotel, tylko konstruuje jakieś dziwne oparcia, więc fajnie. Mamy tutaj kierownicę, oczywiście jakieś zegary, no i oczywiście możemy tu wsadzić naszego kierowcę. Z kolei jeśli chodzi o helikopter, to już jest trochę lepiej, bo naprawdę fajnie się on prezentuje. Mimo że znamy już pełno helikopterów, to nigdy nie pojawił się on w piaskowym kolorze, więc tutaj bardzo fajnie. Z przodu helikoptera oczywiście mamy ten wielki element, który tutaj imituje nam kabinę. Możemy go otworzyć i tu także jest dosyć ciekawie, bo również mamy fotel oraz tutaj fajny skos z nadrukiem jakichś komputerów, zegarów. Oczywiście tu nasza figurka może siedzieć. A jeśli chodzi o resztę helikoptera, to w ogóle cały design jego jest bardzo fajny. Ma on opływowe kształty. Dodatkowo otrzymujemy tutaj również nim hak, który jak widzicie, jak pokręcimy tym pokrętłem z boku, możemy opuszczać i podnosić jakieś przedmioty. No i jeszcze z tyłu mamy tutaj pakę otwieraną i tutaj akurat ma się znajdować skrzynia z bananami. W ogóle w dużej ilości tu banany otrzymujemy. No i oczywiście nasz helikopter ma wirnik, który możemy kręcić i imitować, że gdzieś sobie nim lecimy tym helikopterem. Z tyłu również wirnik na długim ogonie, także ogólnie bardzo fajnie się prezentuje ten helikopter.
Tym bardziej, że mamy tutaj kółka, więc możemy sobie ładnie go gdzieś postawić. A przechodząc dalej, zajmiemy się tutaj naszym małym obozowiskiem. W sumie można powiedzieć, że jest to namiot, bo tak mi się wydaje, że u góry te daszki mają taką jakąś płachtę imitować. Oczywiście możemy je sobie podnieść, dzięki czemu mamy tutaj łatwy dostęp do całego wnętrza. A jeśli chodzi o wnętrze, to tutaj mamy, jak widzicie, stolik krzesłem i kubkiem. Oczywiście, jak to w zestawie Lego City, kubka nie mogło zabraknąć. I możemy tutaj sobie posadzić jakąś postać. A jeśli chodzi o dalszą część wyposażenia, jak widzicie, to jest ogólnie jakieś takie laboratorium. Mamy tu z lewej strony inkubator do kluwania jaj, tak mi się wydaje. Tutaj pod tym inkubatorem jest szafka, w której mamy jakieś fiolki, coś takiego. Te przejrzyste klocki mają chyba imitować. Po środku znajduje się mikroskop, a z boku na szafce z szufladkami mamy tutaj jakieś próbki na szkiełkach. Te szkiełka oczywiście znajdziemy też tu w szufladkach, więc fajnie, że są one wypełnione. Co prawda szkoda, że nie mają żadnych nadruków, ale zostawmy to. Bo za to nadruk jest tutaj z lewej stronie na tym panelu solarnym, więc fajnie, że mamy tutaj też jakoś podpowiedziane, skąd mają zasilanie w tym miejscu. Jest on tutaj obrotowy i możemy go ruszać w różne strony, więc bardzo fajnie. Szkoda tylko, że te roślinki są dokładnie w tych samych miejscach przy tym naszym obozie, bo trochę sztucznie to wygląda. Ale fajne jest to, że mamy tutaj drewnianą podłogę, a nie na przykład zieloną, więc fajnie, że zostało tutaj trochę to pomyślane. A przechodząc dalej, został nam tutaj element otoczenia, który jest dość spory. Jak widzicie, składa się on tak jakby z trzech segmentów. Mamy wodę, taki element bagnisty trochę oraz tutaj jakąś polanę, coś takiego. I zaczynając od właśnie wody, jak widzicie, jest to na takiej niebieskiej dużej płytce, które ostatnio się pojawiły właśnie w serii Lego City. No a co tutaj mamy? Jak widzicie, jest tutaj kilka roślinek, a po prawej stronie wokół roślinek są takie jakby szuwary i mamy tutaj gniazdo krokodyla. Tak mi się wydaje, że to właśnie ma owe gniazdo przypominać. Jak widzicie, jest ono otoczone tutaj różnymi roślinkami, a w owym gnieździe znajdziemy jaja, lecz uwaga tutaj, bo jedno jajo ma nadruk, więc jest to nowy element. Jak widzicie, jest tutaj nadrukowane oko krokodyla, który pewnie właśnie się wykluwa, więc bardzo fajnie. Myślę, że gdzieś w klimatach dinozaurów można to nawet wykorzystać. A przechodząc dalej, tutaj jak widzicie mamy taką ziemistą płytkę, na której w sumie nic nie ma, ale za nią na jasno-zielonej płytce już ze studami mamy takie Element z drzewem. Jest tutaj fajna opcja bawialna, gdyż jak z boku, z prawej strony ruszymy ten czerwony klocek, nasze drzewo się przewraca, więc naprawdę fajnie może to zabawę urozmaicić. Dodatkowo mamy tutaj dwa głazy, o których już wcześniej wspominałem przy tym pojeździe na gąsienicach. No a przechodząc ostatni fragment, tutaj nie ma praktycznie za dużo ciekawych rzeczy, ale są trzy krzaczki, więc bardzo fajnie mogą się gdzieś przydać. No i tutaj akurat na pudełku zestawu jest pokazane, że w owym miejscu pasą się, że tak powiem, słonie, więc teraz właśnie je tu widzicie. I tu możemy właśnie jakąś sobie scenkę zainscenizować, że drzewo się przewróciło i kamienie zagrodziły drogę naszym słoniom. No i nasi ratownicy muszą im pomóc i owe drzewo podnieść, co myślę, można właśnie zainscenizować, że helikopter je podnosi. Także naprawdę tutaj dużo pomysłów może nam się pojawić. A przechodząc do już ciekawszej części, zajmijmy się wpierw minifigurkami. W zestawie otrzymujemy 4 minifigurki. Są to tutaj nasi ratownicy, pani pilot oraz weterynarz. I może od weterynarza sobie zacznijmy. Jak widzicie, ma on tors w naprawdę ciekawym kolorze, taki miętowy, fajnie się to prezentuje. Ma on tutaj nadrukowany stetoskop, jak widzicie, oraz ogólnie zarysowany ten swój fartuch. Z tyłu również kawałek mamy go zarysowanego. No i jeśli chodzi o nóżki, to niestety w tym wypadku nie dostajemy nadruków, więc trochę szkoda, ale myślę, że ten tors może to nam wynagrodzić. A jeśli chodzi o nadruk na jego główce, jest on tylko z jednej strony. Jak widzicie, jest on taki lekko uśmiechnięty oraz ma naprawdę fajne włoski. Nie kojarzę dotychczas takich włosków, więc możliwe, że jest to nowy element. A przechodząc dalej, obok niego mamy jednego z naszych ratowników, który tutaj, jego tors już jest dobrze znany, bo w jednym zestawie się on pojawił, który recenzowałem. No ale jest on oczywiście również bardzo ciekawy. Znajdziemy go z przodu na torsie i z tyłu. Tutaj mamy logówkę naszych właśnie ratowników. I fajne jest to, że w tym wypadku mamy nadruki na spodniach. Jak widzicie, takie drobne kieszonki, co myślę zawsze fajnie urozmaica nam figurkę. A jeśli chodzi o nadruki na jego główce, to tym razem są dwa. Jak widzicie, z przodu tutaj ma taki obojętny, a z tyłu uśmiechnięty i również bardzo fajne włoski ma ta figurka. Przechodząc dalej, teraz mamy panią ratownik. Ona również ma nadruk na torsie z przodu i z tyłu oraz na nóżkach. Na główce znajdziemy także dwa wyrazy twarzy. Jeden, jak widzicie, jest taki trochę statyczny, obojętny, a z tyłu zdecydowanie uśmiechnięty.
I fajne jest też to, że ona ma tutaj włoski razem z czapką.
An bɛ segin so. Jeliba bɛ segin an bɛ segin so.
Jest to jeden element i naprawdę fajnie się prezentuje. A ostatnia figurka jest to pani pilot, która tutaj z kolei nie ma nadruków na nóżkach.
Babu bɛ segin so, an bɛ segin so. Jalo bɛ segin so, an bɛ segin so.
Nie wiem czemu, a mogły się one pojawić. Jedynie znajdziemy nadruk na torsie z przodu i z tyłu oraz jeden nadruk na główce.
Ablaye bɛ segin so, Karamɔgɔ Ablaye bɛ segin so.
Jest to taki, widzicie, lekko uśmiechnięty wyraz twarzy.
Danfɛn bɛɛ bɛ segin so, segin so, jɔn bɛ segin so?
I dodatkowo ma ona oczywiście kask, bo jest ona pilotem naszego helikoptera.
Danfɛn bɛɛ bɛ segin so, jeli baarakɛ jama ɲɛmɔgɔ le mɔgɔ lo, danfɛn bɛɛ bɛ segin so.
Także ogólnie minifigurki moim zdaniem naprawdę dobrze się prezentują. Jednak teraz przejdźmy do tego, co jest najfajniejsze w tym zestawie, czyli figurek naszych zwierzaków. Także zwierząt w tym zestawie otrzymujemy aż 5 i są to 4 nowe odlewy oraz jeden dobrze znany, tylko w innym kolorze. I może właśnie od krokodyla tutaj zacznijmy, bo to o nim mowa. Jak widzicie, jest to ten nowy odlew krokodyla, który jakiś czas temu się pojawił.
Bamakɔ kanu tɛ sa, Bamakɔ kanu Bamakɔ kanu tɛ sa, Jinɛko kanu tɛ sa, Bamakɔ kanu tɛ sa, Jinɛko kanu tɛ sa, Faluko kanu tɛ sa, Yɛrɛko kanu tɛ sa, Jigiko kanu tɛ sa, Kɛlɛko kanu tɛ sa, Mamuko kanu tɛ sa, Mamadu ko kanu tɛ sa, Jeli Buwa ko kanu tɛ sa, Jɛko kanu tɛ sa, Wuli kanu tɛ sa, kanu tɛ sa, Bobo kanu tɛ sa.
Jedyne, co jest nowe w tym zestawie, to jego kolor, bo jest to jasnozielony, a jak pewnie wiecie, dotychczas był w kolorze ciemnozielonym. No i właśnie tak jak tamta figurka, może on ruszać ogonem w lewo i w prawo oraz otwierać tutaj swoją gębę, na której znajdziemy bardzo fajne nadruki tutaj jego oczu. A przechodząc dalej, zajmiemy się może małpkami. Są to nowe odlewy, które może nie wszystkim się podobają, ale naprawdę fajnie się prezentują. Co prawda te ręce z przodu mają ciutkę przerośnięte, ale jest to spowodowane tym, że możemy coś wsadzić do owych rączek małpek. I fajne jest też to, że możemy zaczepić je ogonem na drzewie na przykład i mogą sobie dyndać. I mają fajne tutaj nadruki na główkach. Jak widzicie, oczki, buźka zarysowana. Naprawdę fajnie wyglądają, ale no nie oszukujmy się, rzeczywiście te małpy z lat 90. były o wiele bardziej ruchome. Co prawda tam nie było nadruków, ale myślę, że ruchomość była ważniejszą rzeczą. Także no coś za coś. A ostatnie nasze zwierzaki są to słonie, duży oraz mały. I jak widzicie, ten mały tu jest to jeden odlew, ale naprawdę fajnie się prezentuje. Niczym nie może ruszać, ale rekompensuje nam to, że w jego trąbę możemy coś wsadzić. W tym przypadku tutaj widzicie, jakąś roślinkę sobie zjada, więc fajnie. No i ogólnie bardzo ładnie są tutaj oczka nadrukowane, fajnie zarysowana trąba, właśnie uszy naszego słoniątka. U góry znajdziemy tutaj studa jednego, więc możemy też coś przyczepić. A jeśli chodzi o dużego słonia, to tutaj jest on trochę bardziej ruchomy. Rusza się jego głowa tutaj w górę, w dół, na boki, możemy ją obkręcać, a także ruszać trąbą. I tutaj przy trąbie znajdziemy zęby naszego słonia, czyli kość słoniową. Są, jak widzicie, te ciosy małe, więc Pewnie jest to samica, tak możemy przypuszczać, szczególnie że właśnie ma małe słoniątko. No a jeśli chodzi o resztę ciała naszego słonia, to niestety nie jest ono ruchome. A szkoda, bo tutaj nogi naprawdę można by coś wykombinować, żeby się ruszały. I jedyne moje zażalenie to jest to, że trochę to ciało jest szczupłe. Jak widzicie, mogłoby być bardziej na boki, trochę szersze, ale zostawmy. I podobnie jak u małego słonia znajdziemy tutaj tudy, lecz nie jest to jeden stud, tylko kilka, także możemy tutaj zrobić może jakieś siedzenie dla ludzi na tym słoniu, coś takiego. Ale ogólnie mówię, te zwierzęta naprawdę wszystkie bardzo dobrze wyglądają. No i możemy się tylko cieszyć, że w jednym zestawie pojawiło się aż tyle nowych odlewów. Podsumowując, zestaw Lego City 60302 na ratunek dzikim zwierzętom jest naprawdę ciekawym zestawem, bo dostajemy tutaj fajne odlewy zwierząt, czyli słonia, małego słonia, krokodyla w nowym kolorze oraz nowe małpy. A także dosyć ciekawe budowle, choć nie ma tu ich za wiele, to myślę pojazdy naprawdę fajnie się prezentują. A te wypełnienie terenu oraz ten mały obóz również fajnie komponuje się w klimatach afrykańskich. Także jak dla mnie cały zestaw jest mocno na plus. No jedynie co może nas odstraszać, to trochę cena. Jednak musimy pamiętać, że tak duże odlewy, jakie tu otrzymujemy, czyli słonia oraz tutaj części helikoptera, no mają swoją wartość, stąd właśnie możemy usprawiedliwiać taką cenę. A na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się i do zobaczenia.
Jamendo.com.
Sanu tɛ n bolo n b'a d'i ma, wari tɛ n bolo ne b'a d'i ma, jama tɛ n bolo n b'a.